To się odwołać, to, to obraz pasterza i owcy, też taki listów terenu, listów którzy góry widzieli z bliska. Dzisiaj we wszystkich czytaniach odnajdujemy ten obraz. Możemy też jakoś odnaleźć w tym siebie. I w pasterzu, i w owcy, i tej, która jest w zagrodzie, i tej, która się zgubiła, na różne sposoby. Zachęcam, by dzisiaj w ciągu dnia trochę o tym pomyśleć. Nie wiem, czy owce spotkamy. Ale poczujmy się w tym klimacie jakoś. Natomiast jedno, co chcę przywołać, to, to obraz, który, który po raz pierwszy chyba opowiedział ojciec Antony de Mello, jezuita. Niech to jego zdanie też będzie inspiracją. Jedna owca znalazła dziurę w płocie i prześlizgnęła się przez to. I cała była szczęśliwa z tego, że, że wreszcie poczuła się wolna i właśnie napełniona tym swoim szczęściem. Natomiast to bieganie, długie i szczęśliwe, okazało się w końcu błądzeniem. I gdy już zabłądziła i nie wiedziała, gdzie jest i co dalej, nagle zobaczyła za sobą wilka, który nie bardzo chciał się odczepić. Mimo że biegła, mimo że się chowała, ciągle go miała za sobą i była tym coraz bardziej zmęczona i przerażona. I pewnie historia źle by się skończyła, gdyby nie pasterz, który w porę się zjawił, e, owcę przygarnął, przytulił, bezpiecznie zaniósł z powrotem do zagrody. Pasterz, choć wszyscy namawiali go do czegoś przeciwnego, nie załatał dziury w płocie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmocnego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa,
Ojca Wszechmogącego.